Oh.
Nie słyszałem o takim sposobie cywilizowanego rozwiązywania problemów, ale to jest jakieś rozwiązanie faktycznie. A, się postarzałem o parę lat. A tu się zaczyna moment, gdzie chyba nie po... What? A ja mogę tak? Uuu.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago.
Nie ma. Idź sobie. Poszedł, poszedł. Idź sobie. Poszedł. Bardzo grzeczny android. Róbmy coś głupiego.
Can I help you?
I need to get into comms control.
O!
It's urgent.
That is a restricted area.
It's an emergency. Don't you realize what's going on?
Apollo has the situation in hand. Your registration is almost complete.
Forget it. I'll find my own way in.
Dasz? Mogę tędy przejść? Tak? Okej.
I wouldn't advise it.
Who the hell do you think you are?
Okej. Kiedy androidy ze sztuczną inteligencją mi cokolwiek doradzają. O tak, o tak.
Some kind of tracker. It's been modified.
Jeden z najbardziej użytecznych rzeczy. Dzień dobry.
Is there a problem?
No, no problem.
Stworzę sobie jeden hałaśnik, tak żeby mieć w zapasie. Tu, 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 tu. Tak za darmo? A skrzynia! Co tam masz? Pokaż kotku, co masz w środku. U, liberator dostępu. Maria, jakie dziwne zabezpieczenia. Bardzo dobrze. Gdzie? Czemu tu są łuski? Tak, zrób mi proszę, ja was apteczkę. Tu, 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 tu.
Access to the elevator is restricted. You are trespassing.
Let me pass. It's me, Hughes. Don't you recognize me? Listen to me. We've got to reestablish long-range communications.
You're becoming hysterical.
Get back! I'm warning you!
Tut, tut. Let's resolve this amicably.
Oh.
Good day.
Nie słyszałem o takim sposobie cywilizowanego rozwiązywania problemów, ale to jest jakieś rozwiązanie faktycznie. Ja na wszystko limit, wiecie co? Eee, dobra, co jest potrzebne do tego? Potrzebuję wykorzystać... O, etanol, pyk, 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 skonstruuj. A dalej akumulatora muszę wykorzystać. Czy hałaśnik zużywa? Tak. Dobry? Tu jest? Halo? O, o, ktoś tu jest. Dobra. A, o, mamy pana. Iu. Sobie poszedł tam. To ja sobie...
See you soon. Come with me, please.
Gdzie nie jest? Mnie tu nie ma. Dzień dobry. Mnie tu nie ma. No już, poszedł Bob. Nie o tę stronę chodziło.
Is it
Come on! Co za android durny. Niezdecydowany. I ty tam sobie poklikaj. Ja sobie tutaj na spokojnie przejdę.